Witajcie, moi drodzy, na kanale w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Oczywiście. Moi drodzy, w tym filmie chciałbym poruszyć kwestię e, tego, czy my pamiętamy, jakimi ludźmi jesteśmy, czy my pamiętamy, kim jesteśmy, czy my we właściwej tożsamości prowadzimy swoje życie. Czy my żyjemy przez wiarę naszych serc w Chrystusie Jezusie jako sprawiedliwi. Moi drodzy, Biblia mówi jasno i wyraźnie, Nowy Testament, że gdy byliśmy grzesznikami, to Chrystus za nas umarł. On stał się za nas grzechem, wziął nasze grzechy na siebie, stał się ofiarą przebłagalną, um, przelał swoją krew, krew sprawiedliwego za nas, więc gdy mieliśmy zwiastowaną Ewangelię, prawdziwą Ewangelię i prawdziwego Chrystusa Jezusa, i gdy uwierzyliśmy, doświadczyliśmy nowonarodzenia, zrodzenia z Boga, zostaliśmy na poziomie ducha ludzkiego połączeni z Bogiem, z Chrystusem Jezusem w Duchu Świętym. Staliśmy się na tej płaszczyźnie ducha ludzkiego jedno z Nim. No i to jest ta dobra nowina, tak? Żyjąc w Nim przez wiarę naszych serc możemy doświadczać życia sprawiedliwego, życia sprawiedliwego Chrystusa Jezusa w nas i przez nas. Kiedy nasze serca trwają w Chrystusie, to już nie my żyjemy, ale żyje Chrystus, żyje sprawiedliwy w nas i to On nas zmienia, kształtuje i przez nas się wyraża na zewnątrz, prawda? Więc e, wiara chrześcijańska to nie jest życie grzesznika, który próbuje żyć e, w wierze. Wiara chrześcijańska polega na tym, że my, żyjąc w Chrystusie, żyjemy w Nim, który jest naszą sprawiedliwością. Żyjemy jako sprawiedliwi w Nim. Żyjemy oczywiście przez wiarę w Niego. Więc moi drodzy, na poparcie tego, co mówię, chciałbym aby przeczytać wersety z piątego rozdziału listu do Rzymian. Od wersetu szóstego. Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. To jest to, moi drodzy, co mówiłem. Tym bardziej więc teraz, usprawiedliwieni krwią Jego, będziemy przez Niego zachowani od gniewu. Bo jeśli bowiem, będąc nieprzyjaciółmi, zostaliśmy pojednani z Bogiem przez śmierć Syna Jego, tym bardziej, będąc pojednani, dostąpimy zbawienia przez Jego życie.
A nie tylko to, lecz chlubimy się też w Bogu przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez którego teraz dostąpiliśmy pojednania. Więc moi drodzy, kiedy doświadczyliśmy przez wiarę nowonarodzenia, nowonarodzenia z Boga, to Bóg nas usprawiedliwił, obmył swoją świętą krwią i jesteśmy pojednani z Bogiem. Bóg w Chrystusie jest, jest naszym pokojem, pokojem z Ojcem. Więc, moi drodzy, Bóg nas zbawił po to, abyśmy żyli w nowej tożsamości, abyśmy żyli w Nim, bo to On jest naszą sprawiedliwością. Mało tego, Chrystus jest również życiem, naszym życiem i kiedy trwamy w Nim, to w wersecie dziesiątym jest napisane, dostąpimy zbawienia przez życie Jego. Więc tu na ziemi jest możliwe to, że będąc ludźmi już zbawionymi, możemy sprawować to swoje zbawienie, czyli doświadczać wpływu mocy Jego. Więc Bóg realizuje swój plan, kiedy Mu się poddajemy, kiedy Jego pragniemy, kiedy w Nim, w Chrystusie Jezusie trwamy i ten plan realizuje w mocy swojej, w mocy zmartwychwstania. Chrystus w nas żyje w mocy zmartwychwstania. Więc jeżeli mamy już tu na ziemi sprawować, pełnić no to swoje zbawienie, no to kochani, to wszystko jest dzieło Boga. My powinniśmy się temu poddać, poddać się Jemu i pozwolić, aby to On realizował swój plan w nas i przez nas. Więc to wszystko się dzieje przez życie Chrystusa Jezusa w nas. Oczywiście w Duchu Świętym, bo Duch Święty w sposób rzeczywisty i praktyczny na tablicach naszych serc dokonuje swoje, swojego zapisu. On ryje rylcem, swoim palcem, jakkolwiek to określić, um, graweruje na tablicach naszych serc osobę Jezusa Chrystusa i dzięki temu możemy doświadczać rzeczywistości planu zbawienia w mocy zmartwychwstania przez życie Pana, życie Słowa Bożego w nas i przez nas. Więc kochani, chciałbym, abyśmy przeczytali Hebrajczyków dziesięć, trzy, osiem, trzy, dziewięć. Następny fajny fragment. A sprawiedliwy mój z wiary żyć będzie, lecz jeśli się cofnie, nie będzie dusza moja miała w nim upodobania.
Lecz my nie jesteśmy z tych, którzy się cofają i giną, lecz z tych, którzy wierzą i zachowują duszę. Moi drodzy, człowiek jest duszą, psychę żywą, żyjącą w ciele. Więc Bożym pragnieniem jest to, abyśmy żyli i abyśmy mieli się dobrze w duszach, w psyche, tak? Czyli w uczuciach, w emocjach, w myślach, w naszych marzeniach, celach, planach, e, uczuciach, nasza wyobraźnia. E, Bóg pragnie ożywiać, e, również doprowadzać do właściwego stanu funkcjonowanie naszych zmysłów i naszych ciał. Więc, kochani, na tym polega doświadczanie tu i teraz tego nowego stworzenia, tego życia Słowa Bożego, tego życia Chrystusa Jezusa w nas. Więc sprawiedliwy mój z wiary żyć będzie, tak? Moi drodzy, nie grzesznik z wiary żyć będzie, tylko sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Kochani, w oczach Bożych, kiedy uwierzyliśmy, kiedy żyjemy w Chrystusie Jezusie, kiedy trwamy w Chrystusie Jezusie, to jesteśmy sprawiedliwi. Już nie jesteśmy grzesznikami, gdyż grzesznik został zabity, pogrzebany wraz z Chrystusem Jezusem. My w Nim, z Nim zostaliśmy do grobu zaprowadzeni jako grzesznicy i z Bożego punktu widzenia um, przestaliśmy istnieć. Natomiast przez wiarę naszych serc mamy żyć w duchu, mamy żyć e, poddani pod manifestację e, Chrystusa Jezusa, który w nas jest życiodajnym duchem. Więc y, też tu taka fajna zasada jest podana, że żyć y, można i zachowywać swoją duszę można, ale y, pod warunkiem, że się nie cofniemy. To jest bardzo ważne. Czyli tak jak Jezus nauczał, trwajcie we mnie, trwajcie we mnie, trwajcie w krzewie winnym, bo beze mnie nic uczynić nie możecie. Więc skoro On przyszedł, skoro z Nim jesteśmy połączeni, skoro z Nim na poziomie ducha ludzkiego jesteśmy jedno, <clears throat> to Bożym chceniem i pragnieniem i naszą taką przywilejem, odpowiedzialnością również jest trwanie przez wiarę w duchu, bo Chrystus w nas, krzew winny w nas jest duchem z nieba. To jest ten niebiański, niebieski człowiek. Chrystus Jezus w nas jako życiodajny duch, moi drodzy, w Duchu Świętym. Więc Bożym pragnieniem jest, abyśmy się nie cofali, abyśmy się nie stali tak jak żona Lota, która popatrzyła wstecz i stała się słupem soli. My mamy żyć w Chrystusie i na swoim, um, w nas powinna się przejawiać um, Jego obecność, obecność Słowa Bożego, obecność żywej osoby, którą jest Bóg um, Ten, który, który przyszedł i w nas zamieszkał. To jest to życie, to jest to życie z nieba, to jest to życie, które wyraża naturę Boga, cechy Boga. Yy, czyli sprawiedliwy mój z wiary żyć będzie, prawda? Mateusza szesnaście dwadzieścia sześć. Chciałbym, abyście naprawdę prześlad-, yy, prze-, przestudiowali sobie te, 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 te fragmenty w domu. Ym, szesnaście, dwadzieścia sześć. Ja przeczytam większy fragment od dwadzieścia cztery do dwadzieścia sześć. Wtedy Jezus rzekł do uczniów swoich: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie i weźmie krzyż swój i niech idzie za mną. Bo kto by chciał życie swoje zachować, utraci je, a kto by utracił życie swoje dla mnie, odnajdzie je. Albowiem cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swej szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za duszę swoją? Moi drodzy, najcenniejszą rzeczą, którą my jako ludzie mamy, to to, że jesteśmy duszami w ciele. I tak jak tu jest napisane, Jezus jest zbawieniem i Zbawicielem um, dla nas, dla dusz naszych. Więc kochani, urodziliśmy się w grzechu, jest w nas, w tym naturalnym człowieku działa prawo grzechu i śmierci. Jesteśmy do cna zepsuci jako ludzie, którzy urodzili się tutaj na tej ziemi. Natomiast kiedy uwierzyliśmy w Zbawiciela, to On przyszedł i w nas zamieszkał i wezwał nas do tego, abyśmy stracili z oczu samych siebie, abyśmy zaparli się życia swojej duszy, tej, tej grzesznej, zepsutej, pod wpływ, ukształtowanej pod wpływem grzechu i śmierci, abyśmy zignorowali, przestali patrzeć na grzech, na przekleństwo, na ten stary rodzaj człowieka, który wraz z Chrystusem został zabity, pogrzebany, złożony do grobu, moi drodzy, umarł. Więc Bóg pragnie, abyśmy przez wiarę patrzyli na Niego, po to, abyśmy mieli Jego obraz wymalowany przez pracę Ducha Świętego. Bo Bóg pragnie nas zmienić na swoje podobieństwo, zgodnie z tym obrazem, tak jak On nas kształtuje, tak jak On w nas się staje. Więc, kochani, tu jest mowa o tym, żeby się zaprzeć i stracić właśnie, utracić to życie swoje, życie duszy, prawda? Um, to jest ta zgoda, że wraz z Chrystusem Jezusem zostaliśmy zabici i pogrzebani. Koniec, kropka. Życie grzesznika z Bożego punktu widzenia się zakończyło. Umarliśmy dla prawa, umarliśmy dla grzechu, umarliśmy do życia według jami moje, do życia według tego życia egoisty, umarliśmy do życia mm, które wyrażało prawo grzechu i śmierci. Umarliśmy jako grzesznicy, więc grzesznik przestał istnieć. I Bożym pragnieniem jest, abyśmy trwając w Chrystusie żyli w sprawiedliwym, abyśmy żyli jako sprawiedliwi w Nim, bo już nie my żyjemy, ale żyje On w nas i przez nas. Wiara chrześcijańska polega na tym, że my żyjemy jako sprawiedliwi w Nim, moi drodzy. Nie w świecie, nie w starym człowieku, um, ale my mamy żyć w Nim, w człowieku z nieba, który w nas zamieszkał. A On w nas jest duchem. Duchem sprawiedliwości, duchem życia. Więc, moi drodzy, jesteśmy w Chrystusie Jezusie nowym stworzeniem. Bóg nas w Chrystusie uczynił kimś nowym, kimś, kim nigdy nie byliśmy. Bóg w Chrystusie uczynił nas um, nowymi ludźmi, drugim stworzeniem. Pierwsze stworzenie, przeklęte stworzenie, grzeszne stworzenie zostało wraz z nim zabite, pogrzebane i pochowane. Pogrzebane, pochowane, przestało istnieć. Więc Bóg w Chrystusie powołał nas jako nowe stworzenie. O, właściwie można powiedzieć ostatnie stworzenie, bo Chrystus już w nas nie umiera i kiedy my żyjemy i trwamy w Nim, to również nie umrzemy, bo już nie my żyjemy, ale żyje ten, który żyje, który sam w sobie jest życiem wiecznym, moi drodzy. Więc niech to nie będzie tylko teoria, ale doświadczajmy tego życia, tej mocy zmartwychwstania, tej drogi prawdy i życia, którą jest Chrystus w nas. Moi drodzy, yy, Rzymian sześć, od jeden do czternastu. Całego nie przerobię, już kiedyś nauczałem na ten temat, moi drodzy, natomiast chcę ponownie ten fragment przeczytać i być może zdążę dwa słowa powiedzieć. Pojednanie z Chrystusem niweczy grzech. Spotykam ludzi, moi drodzy, którzy mają różne problemy, takie, wiecie, duszewne, psychiczne, uczuciowe, emocjonalne, problemy z chorobami i tak dalej, więc wiecie, kiedy coś nas, nam doskwiera, to my, tak wiecie, intuicyjnie zaczynamy się tym zajmować. A więc zaczynamy patrzeć na grzech, na zepsucie, na przekleństwo, na śmierć i wiecie, ja to mówię, że z igły robimy widły, prawda? Więc Bóg mówi, patrz na mnie, trwaj we mnie, żyj we mnie, żyj stale ustawicznie jako sprawiedliwy w Chrystusie. Oczy i uszy swoje, swojego serca miej przez wiarę skierowane na Jezusa. Patrz na Jezusa, oglądaj chwałę Bożą, um, rozważaj Chrystusa, a w ten obraz, który Duch Święty maluje W twoim sercu będziesz zmieniany, przekształcany. A tu nie ma choroby, tu nie ma e, tych wszystkich rzeczy, które e, weszły. Mm, tu nie ma grzechu, tu nie ma śmierci, a tu nie ma tego całego przekleństwa, a tu nie ma mm, grzechów również, prawda? Więc kiedy żyjemy w Chrystusie, to musimy, wiecie, moi drodzy, grzesznika i grzechy stracić z oczu, bo nie można żyć i tu, i tam. Albo żyjemy w Chrystusie i wtedy w mocy zmartwychwstania przez pracę Ducha Świętego Słowo Boże w nas wzrasta, formuje nas, przekształca i przez nas się wyraża do życia innych ludzi. Albo żyjemy tu i tam, tu i tam i z tego, moi drodzy, jest tylko męczarnia. Więc badajmy te tematy, zastanawiajmy się, kochani, i to, po prostu od tego zależy nasze życie, od tego zależy um, życie naszej duszy. Pojednanie z Chrystusem niweczy grzech. Niweczy, usuwa. My mamy, moi drodzy, w Chrystusie żyć tak, jakby grzechu nie było. Jakby w ogóle śmierć nie istniała. Cóż więc powiemy? Czy mamy pozostać w grzechu, aby łaska obfitsza była? Hmm. Przenigdy, przenigdy, moi drodzy, nie możemy pozostać w grzechu, aby łaska obfitsza była. Um, jakże my, którzy grzechowi umarliśmy, jeszcze w nim żyć mamy? Drogi przyjacielu, droga przyjaciółko, drogi Arturze, czy umarłeś grzechowi? Czy umarłeś grzechowi? Jeżeli umarłeś w Chrystusie i wierzysz w to, to żyj na tej pozycji trupa względem grzechu. Trup nie reaguje na grzech. Grzech w nim jest już nieaktywny. On nie ma swojej mocy, nie ma swojego autorytetu, nie ma swojej siły sprawczej, ponieważ człowiek umarł temu, przez co był opanowany. Ważna sprawa, kochani. Czy nie wiecie, że my wszyscy ochrzczeni w Chrystusa Jezusa w śmierć Jego zostaliśmy ochrzczeni? Umarliśmy wraz z Nim jako grzesznicy. Więc grzech i śmierć również została do grobu zaprowadzona, kochani. Ja mówię o wymiarze ducha. Ja mówię o życiu przez wiarę. I Biblia o tym właśnie mówi. Pogrzebani tedy jesteśmy wraz z Nim przez chrzest w śmierć.
Czyli kiedy Jezus umierał i my w to wierzymy, to powinniśmy usłyszeć jeszcze, że wraz z Nim i my zostaliśmy pogrzebani, przestaliśmy istnieć z Bożego punktu widzenia, a taki punkt mamy przyjąć w życiu tu na ziemi. Pogrzebani jesteśmy z Nim przez chrzest w śmierć. Umarliśmy. Abyśmy jak Chrystus wskrzeszony został z martwych przez chwałę Ojca, tak i my nowe życie prowadzili. Zobaczcie, Bóg nas powołał, abyśmy trwając w Nim e, żyli e, nowym życiem, abyśmy nowe życie prowadzili. Jezus mówił, że e, daje e, życie i to życie Bożego rodzaju, życie, które wyraża Jego, życie, które wyraża życie Ojca. Jest to życie z nieba, jest to życie nieskażone, święte, czyste, sprawiedliwe. Jest to życie, którym jest Duch życia w nas, Duch Jezusa Chrystusa. Bo jeśli wrośliśmy w podobieństwo Jego śmierci, to wrośniemy również w podobieństwo Jego zmartwychwstania. Więc, moi drodzy, im więcej nabywamy wiary, zrozumienia, przekonania, że wraz z Chrystusem my jako ludzie zostaliśmy zabici, pochowani, umarliśmy, to y, otwierając się na, przez wiarę na, na Jego działanie, y, to doświadczymy zmartwychwstania, czyli z jednej strony coraz więcej dostajemy przekonania o tym, kim jesteśmy jako grzesznicy, ale grzesznik jest zabity i ukrzyżowany, pochowany, moi drodzy, więc nie powinniśmy na niego patrzeć i w momencie, kiedy ta świadomość grzechu przychodzi, coraz bardziej obfitsza jest w nas, to intuicyjnie uciekamy do tego, który jest dla nas zbawieniem, ratunkiem, wybawieniem, uzdrowieniem, a to jest Jezus Chrystus w nas. I wtedy doświadczamy, moi, moi drodzy, e, tego zmartwychwstania, tak? Czyli Bóg w mocy swojej nas zmienia i przekształca. I teraz werset szósty. Wiedząc to, kochani, wiedząc, a tu nie trzeba specjalnego objawienia um, od Boga, natomiast tu jest odwołanie do rozumu. A tutaj um, jest napisane, wiedząc to. Więc, kochani, czytając Pismo Święte, mamy informację, tak? To, co ja teraz robię, to dostarczam wam informacji z Biblii i y, o pewnych faktach, a z faktami się nie dyskutuje. Jesteśmy wraz z Nim ukrzyżowani, pochowani i mamy prowadzić nowe życie, trwając w Nim. Mamy żyć jako sprawiedliwi w Nim. Przez wiarę naszych serc mamy w Nim trwać. Wtedy doświadczamy zmiany, przekształcenia W mocy zmartwychwstania. Wiedząc to, czyli to nie jest kwestia objawienia, tylko przyjęcia informacji, rozważenia tej informacji, którą dzisiaj ja dostaję, wy dostajecie, prawda? Wiedząc to, czy wiemy to, że z Chrystusem zostaliśmy zabici i pochowani? Zapytajcie się Boga, co to oznacza, moi drodzy. Wiedząc to, że nasz stary człowiek, stary człowiek, czyli człowiek przesiąknięty grzechem, wyrażający grzechy w swoim życiu, czyli stary człowiek urodzony z woli mężczyzny i kobiety tu na tej ziemi jako grzesznik, żyjący zepsutym rodzajem życia, naturą skażoną, został z nim ukrzyżowany, moi drodzy. To się stało, to się stało, to są fakty, moi drodzy. Zostaliśmy wraz z Nim zabici i ukrzyżowani. Powinniśmy to wiedzieć, wiedzieć, przyjąć to, mieć to przekonanie, tą informację przyjąć jako prawdę z Bożego punktu widzenia. Zostaliśmy z Nim ukrzyżowani, aby grzeszne ciało zostało unicestwione, byśmy już nadal nie służyli grzechowi, aby ten grzech się w nas nie przejawiał. Jeśli umarliśmy, to umarliśmy. Werset siódmy. Kto bowiem umarł, uwolniony jest od grzechu. Eee, <clears throat> więc moi drodzy, pytanie jest do nas jako wierzących takie. W jakiej tożsamości żyjemy? W którym człowieku żyjemy? Jeżeli żyjemy jako grzesznicy, to my jeszcze nie umarliśmy. Jeszcze tej prawdy nie przyjęliśmy. Być może właśnie nie wiemy, więc nie mamy te, tej, tej substancji, w którą możemy uwierzyć. Natomiast jeżeli umarliśmy, to uwolnieni jesteśmy od grzechu. Więc przestańmy patrzeć na grzesznika, przestańmy zajmować się grzesznikiem, przestańmy patrzeć na przekleństwo, przestańmy patrzeć na nasze słabości, nie, niedoskonałości, na grzech, na grzechy. Przestańmy patrzeć na skażone stworzenie. Sprawiedliwy nie ujrzy skażenia. Dlaczego? Dlatego, że my jako sprawiedliwi żyjemy w Nim, a w Nim nie ma skażenia, w Nim nie ma grzechu, w Nim nie ma przekleństwa. W Nim nie ma śmierci, moi drodzy. Jeśli tedy umarliśmy z Chrystusem, wierzymy też, że z Nim będziemy, że z Nim żyć będziemy. I werset czternasty. Albowiem grzech nad wami panować nie będzie, bo nie jesteście pod zakonem, pod prawem, lecz pod łaską. Więc moi drodzy, <clears throat> Grzech panuje, mieszka w człowieku. Prawo grzechu i śmierci wyraża się w tym zewnętrznym człowieku. Tak po prostu jest. I jako chrześcijanie chyba tego cały czas doświadczamy. Jest swojego rodzaju taka walka, prawda? Natomiast my mamy stracić przez wiarę naszych serc grzesznika, ponieważ grzesznik leży w grobie. Grzesznik i grzech, choroby, słabości, niemoce, nawet śmierć, ten świat, życie według jami moje, to wszystko, moi drodzy, zostało zaprowadzone do grobu. To jest martwe, to nie działa. Trup to trup. Więc my mamy tylko to serce, nowe serce, serce, które szuka Boga, serce, które pragnie Boga. Mamy to serce, które pragnie Jego słuchać, pragnie być posłuszna, posłuszne w pełnieniu Jego woli. Nasze serca pragną żyć w Chrystusie. Kochani, nie ma napisane, że my mamy duszą wierzyć, że my mamy ciałem, zmysłami wierzyć. Jest napisane, że chrześcijanie żyją przez wiarę swoich serc. Oczywiście jest ten element, że z całego serca, z całej duszy, z całej myśli, ze wszystkich sił swoich e, mamy wierzyć w Boga. Czyli to się odnosi do trwania w Chrystusie, ale to robi serce, centrum człowieka. Więc uwierzmy w końcu, że jesteśmy zabici i pogrzebani jako grzesznicy i jeżeli uwierzymy, przestaniemy patrzeć na stare stworzenie, na zepsucie, na przekleństwo, ale i zaczniemy żyć um, tą sprawiedliwością um, i jako sprawiedliwi. Um, jednym i drugim jest On w nas i On pragnie, abyśmy wyrażali Jego tożsamość jako sprawiedliwego i uczynki, do których On nas w Chrystusie, czyli w sprawiedliwym, powołał. Bóg pragnie, abyśmy czynili uczynki sprawiedliwości. Oczywiście trwając i żyjąc w Nim na chwałę Ojca. Amen.